Śmierć Jezusa około 30 roku naszej ery wywołuje popłoch w małej grupie jego wiernych. Ale wkrótce przychodzi spokój i opanowanie. Rozczarowani, a nawet zrozpaczeni wyznawcy mistrza odzyskują głęboką ufność i zaczynają głosić dobrą nowinę o jego zmartwychwstaniu. Około roku 37 ginie ukamienowany za takie bluźnierstwo Szczepan, członek gminy chrześcijańskiej w Jeruzalem. Z wyjątkiem przykazań dotyczących świątyni i kultu ofiarnego, prawo żydowskie dalej zachowało dla niego moc obowiązującą. Został jednak uczyniony krok ku niezależności. Święty Paweł miał dopełnić tego dzieła.
Witaj, kuratorze rzeki Tybr.
Mów, Rzezaku.
W mieście panuje ład, porządek i uwielbienie dla boskiego majestatu Cezara Augusta.
W porządku.
Mam jednak wiadomość o przybyciu do Pafos dwóch Judejczyków, Szawła i Barnabusa z dalekiej prowincji Wschodu, którzy opowiadali w porcie zdumiewające rzeczy. Postanowiłem ich <laughs> przygarnąć pod tarczę twej żołnierskiej sprawiedliwości.
Mierzwa, Bywalusie.
Pokornie oczekują na twój wyrok, kuratorze rzeki Tybr.
Zbliż się do mnie, Rzezaku. Połóż swoją żelazną rękę na moim ramieniu. Wielkie morze.
Tak.
Za tą wodą jest prawo i prawda bogów miasta Wilczycy. Czyż nie tak, mój stary?
Tyś powiedział, kuratorze rzeki Tybr.
Sergiusz Paulus, słuchowisko Józefa Łozińskiego. Pafos, Cypr, lata 45-49 naszej ery, prowincja senacka pod zarządem Rzymu.
Ujrzałem bestię wychodzącą z morza, mającą 10 rogów i 7 głów, a na rogach jej 10 diademów, a na jej głowach imiona bluźniercze. Smok dał jej swą moc, swój tron i wielką władzę. A dano jej usta mówiące wielkie rzeczy i bluźnierstwa, i dano jej władzę nad każdym szczepem, ludem, językiem i narodem. Jeśli kto do niewoli jest przeznaczony, idzie do niewoli. Jeśli kto na zabicie mieczem, musi być mieczem zabity.
Czytaj, Stychusie, mój niezastąpiony niewolniku.
Przede wszystkim, co dają idee rzeczom wiecznym, bądź rzeczom zmysłowym, rzeczom powstającym i ginącym. Nie są one dla nich przyczyną ruchu, ani jakiejkolwiek w nich zmiany. Nie przyczyniają się też w żaden sposób do poznawania innych rzeczy, ani do wyjaśnienia ich istnienia.
Ten łoskot wielkiego morza wbija się sztyletem w moją chorą wątrobę. Czytaj wyraźnie i dobitnie, Stychusie. Przeklęte morze nie daje mi spać. A ten straszny sen dławi mnie, że drżę jak kobieta. Ciekawe. Ciekawe, co uczyniłby na moim miejscu wychowawca ze Stagiry. Nie jest filozofią wychowywać nieśmiertelnych władców, natomiast jest nią uczyć te obmierzłe tłumy w pafos radości życia. O. O. Dalej, dalej, Stychusie, czytaj.
Gdyby idee były w rzeczach, mogłyby być uznane za przyczyny, tak jak białe jest przyczyną bieli w białych przedmiotach, wchodząc w skład ich mieszaniny. Ale ten argument, którym się posługiwał najpierw Anaksagoras, a następnie Eudoksos, niektórzy inni filozofowie w dyskusjach nad trudnościami, jest łatwy do odparcia. Łatwo jest zebrać zarzuty przeciwko tego rodzaju poglądowi.
Co o tym myślisz, Stychusie?
Myślę, dostojny, że Arystoteles mówi całemu światu o rozpaczy tych wszystkich, którzy zawierzają niedoświadczeniu, a mętnym dociekaniom retorów. Gdyż, o dostojny, nie idea jest przyczyną i skutkiem smutku ziemi, ale plugastwa ludzi skazanych przez Jowisza na śmierć.
Tak, tak, mój mądry niewolniku, znam ja te plugastwa. Wiem, co zagraża panowaniu Romy. Wezwij centuriona Bybalusa. Szalejesz, Bybalusie. Nie mogę spać, dławią mnie straszne sny. Starość moja gnije od środka. I nie widzę żadnych spraw wagi państwowej. W Pafos panuje ład, porządek i uwielbienie dla boskiego majestatu Cezara Augusta. Czyż nie tak, Rzezaku? Więc pragnę tu siedzieć i wsłuchiwać się w ten niesłyszalny, a jednocześnie słyszalny łoskot morza, które nas już niedługo pochłonie.
Oficerowie oczekują w sali posłuchań na wiadomości z Romy.
Chyży posłaniec syna Zeusa zapomniał o prokonsulu wyspy Cypr, Rzezaku. Umarliśmy dla ojców ojczyzny już dawno. Może to i lepiej, Bybalusie. Dobrze. Zobaczę tych ludzi i wysłucham tego, z czym przybyli na Cypr. Dlaczego nie ma przy mnie Elimasa?
Widziałem go przy twoim krześle w sali posłuchań. To także Judejczyk. I będzie miał ich na oku. Za to, że się tutaj.
No, chodźmy, póki gniew nie włada mym sercem. Witajcie na wyspie. Kimkolwiek jesteście i jakkolwiek wypełniacie obowiązek przyjaźni wobec ojczyzny wszystkich narodów, jak i ojca ojczyzny w szczególności. Zapewne z uwagą wpatrujecie się w to, co nad głową i w to, co pod nogami, bo te zasady, które działają fizycznie, nie mogą istnieć bez ciała fizycznego. Nieprawdaż, Judejczycy? Kimkolwiek więc jesteście, jesteście ludźmi naszego świata i lubicie zwierzęta żyworodne, które dzielimy na krwiste i bezkrwiste. Czy dobrze mówię, Elimasie?
Z całą dokładnością twej nieobjętej wiedzy, kuratorze rzeki Tybr.
Rzekłeś, magu. To zdumiewające i osobliwe, przyjaciele, że jedne zwierzęta rodzą jestestwa nie dość zróżnicowane i bez definitywnej formy. Inne doprowadzają potomstwo do pełnego rozwoju i wydają je na świat zupełnie podobne do siebie, choć zasadami tych jestestw w obydwu przypadkach są samiec i samica.
Patrzcie, szydercy, zdumiewajcie się i odejdźcie,
Natura jednak we wszystkim dąży do tego, co lepsze. Gdy jako kurator rzeki Tybr obserwowałem jaja ptaków i jaja ryb, spostrzegłem, że zrodzone bez udziału samicy nie są dojrzałe.
bo za dni waszych dokonuję dzieło. Dzieła, któremu byście nie uwierzyli, gdyby wam ktoś o nim mówił.
Znaczy dojrzałe, że samica nie była pokryta przez samca kilka razy z rzędu. Wracając do ryb, myślę także o rybie Anaksymandra, przyjaciele, która szczególnie ludzi myślących podnieca i upaja. Czyż nie tak, Elimasie?
Dokładnie jest tak, jak mówisz, kuratorze rzeki Tybr.
Jeżeli jest tak, jak mówię, to dlaczego jestem smutny i słucham gry na aulosach? Dlaczego moja starość płacze, kiedy mówię do siebie te homeryckie wiersze? Dlaczego, mój magu, obciążony winem, we łzach się rozpływam i pragnę wszystko zawierzyć najlichszemu człowiekowi, bo wierzy on w bogów? To ty, lekarzu mojej duszy, doprowadziłeś ją do stanu zimna, kiedy myśli moje topią się w gorącej kąpieli i pragną objąć to nieobjęte marzenie, za którym gonili sławni mężowie Empedokles, Platon, Sokrates.
Jesteś wielki i niezwyciężony, kuratorze rzeki Tybr, i dusza twoja odpoczywa po gwałtownych, nieobliczalnych ruchach, jakim została poddana w marzeniu sennym.
Gałgan aktor! A teraz przemówcie wy, Judejczycy.
Jesteśmy prostymi Żydami i wędrujemy dla Pana naszego, Jezu Chrysto. Cenimy wysoko Twoją troskę i jako obywatele ojczyzny wszystkich narodów wierzymy, że kaprysy Twoich oficerów nie są Twoimi kaprysami.
Każby zamilknął, kuratorze. To obraza.
Dostojny panie, racz mnie wysłuchać, uspokajając tego męża za twoim krzesłem, który jest Żydem jak i my i będzie wiedział, o czym mówimy.
Gałgan, aktor. I tyle. Jest z tego samego świata, co i wy. A dziwnie porusza moją duszę, jak muzyka w stylu doryckim, albo jak gniewne tony w stylu frygijskim. Czy dobrze mówię, Elimasie?
Zawsze i wszędzie mówi dobrze kurator rzeki Tybr. Na 7 tonów greckiej gamy i 8 Pitagorasa. Nie ma dnia, żebyśmy razem z tonu hypate nie przechodzili w ton parypate, wynosząc pod niebo zagadnienia przyrodnicze, które słyszymy w tonach Lichanus, Mese i Paramese. Podziwiając i badając tych, co mają w sobie dużo gorącej żółci, bo wpadają w szał i jak sybille śpiewają w trite, paranete i nete. Nie słuchaj tych włóczęgów i wypędź ich z miasta, szkoda dnia.
Milcz!
Babylusie, poucz go, że stoi przed obliczem prokonsula Cypru.
Czy mam tego nędznego Żydowinę rozciągnąć przed twymi dostojnymi stopami?
Nie trzeba. Mów dalej, psie.
Chcę mówić i będę mówić do ciebie mową świata, Rzymianinie. Sergiuszu Paulusie, to ja, Szaweł, chcę zwrócić twoją uwagę na to, co sam powiedziałeś. Że twoja dusza znajduje się w stanie zimna i cierpisz, przechodząc z jednej przyrodniczej pełni w drugą, szukając wyjaśnień tych osobliwych zjawisk na ziemi, w wodzie i we wszechświecie. A przecież nie jest to trudne, dostojny Rzymianinie, gdy zna się pytanie, kto i dlaczego stworzył świat i dał go ludziom w posiadanie, żebyśmy byli sprawiedliwi. Nie jest trudne dla tego, którego myśli topią się w gorącej kipieli i słyszą huk niewidzialnego morza nieskończonej miłości, prawdy i piękna. Ale nie tej występnej, rozpustnej miłości dzieci miasta Wilczycy. Nie drogi waszych niezwyciężonych legionów, nie piękna areny wielkiego cyrku, Musisz zamknąć oczy, Sergiuszu Paulusie, i zobaczyć białe miasto Jeruzalem w prowincji Judea zarządów prokuratora Pilatusa i pod ojcowskim panowaniem Cezara Tyberiusza. Miasto dyszące gorączką nienawiści Żydów do wszystkiego, co niszczy marzenia narodu. Straszliwy i nieubłagany gniew na swoje upodlenie, na swój zdradzony geniusz, który pokonał wicher pustyni w 40-letnim zmaganiu z jedynym Bogiem, niewidzialnym i nieskończonym, ale objawionym w imieniu Będę, który będę, mężowi wysokiemu z najwyższych. Mijają wieki i wieki i wieki. Dobry Rzymianinie, ponieważ czas Boga Ojca istnieje zawsze, a to, co istnieje zawsze, nie podlega rodzeniu ani zniszczeniu. Mijają pokolenia, bo czas ludzi jest zrodzony i zniszczalny i znajduje swoją jedyną doskonałość w Królestwie Światła, którego doświadczyłem ja, Żyd Szaweł z Cylicji. Aby jednak wejść na drogę prowadzącą do Królestwa Światła, naród Judejczyków musiał doświadczyć tak wielkich nieszczęść, że zdradził swój naturalny geniusz dla nienaturalnego chaosu oddzielnych elementów rzeczy. Zdradził, zapominając o mężu z chaldejskiego miasta Ur, któremu Elohim dla jego przeogromnej wiary rozmnożył potomstwo jak gwiazdy na niebie. I tutaj, Sergiuszu Paulusie, niech twój zimny, promienny wzrok zobaczy przyjście na świat boskiego Syna, wybłaganego przez proroków judejskich, Mesjasza, który wyrwał nas z kajdan śmierci przez piekło swej kaźni.
Nie szalej, Żydzie, bo pochłonie twój rozum kipiel wielkiego morza.
Człowieka, człowieka jak ja i ty, Rzymianinie, a jednocześnie siedzącego po prawicy Boga Ojca, żyjącego na wieki poprzez swoje nieustanne konanie na krzyżu. Widzisz go? Widzisz człowieka, jak ja i ty, Chodzi w spiekocie, deszczu i chłodzie, mówiąc słowa wiecznego życia do tłumu spracowanych nędzarzy. Słyszysz?
Uzdrawiając nieuleczalnych, Szawle, i budząc umarłych, współtworząc fizyczną doskonałość ze swoim Ojcem, który przybywa w niewiesiech. Był niedościgłym pięknem i doskonałością, Szawle, zwycięzcą ciała, które prowadzi ku śmierci, jak sam tego uczysz Hellenów w całej cesarskiej ziemi. Jeżeli, Sergiuszu Paulusie, żyjesz według ciała, to nie spodobasz się jedynemu Bogu i umrzesz pozbawiony łaski wskrzeszenia z martwych.
<laughs> Brednie, przyjacielu.
Na pewno cierpisz i twoja twarz jest pełna udręki, gdy rozpatrujesz zagadnienia przyrodnicze, poszukując daremnie celu ich istnienia.
I cóż z tego?
Rzeczą niezwykle dostojną i wspaniałą jest przyjmować, że wszystko, co nas otacza, to dary ducha, w nich nadzieja i moc odkupienia naszego ciała, którego ból nie znaczy nic dla wybranych.
Wypędź ich z miasta, kuratorze rzeki Tybr. Szkoda dnia!
Milcz, magu. Podżegaliście gmin przeciwko nieskończonej władzy Cezara Augusta. Jednak ja, prokonsul Cypru, daruję wam to, gdyż jesteście wędrownymi filozofami, a my, ojcowie wszystkich obywateli Romy, szanujemy mądrość potrzebną do zbudowania wiecznego pokoju na ziemi. Nie zbudujemy go jednak bez dokładnego poznania przyrodniczej pełni.
Każdy, kto uwierzy, jest przez Niego usprawiedliwiony ze wszystkich grzechów.
To zdumiewające i straszne, że boski Syn skonał na krzyżu dla naszego nędznego, przewrotnego żywota.
Baczcie więc, by nie sprawdziły się na was słowa proroków.
Boję się nawet pytać. Prowincja Judea zniosła jego śmierć, tak jak nakazuje prawo.
Każde prawo jest niczym wobec tego, co stało się na wzgórzu Golgota. Racz to sobie dobrze zapamiętać, dostojny panie.
Postaram się nie pamiętać tego, co przed chwilą rzekłeś, przybyszu.
Wypędź ich z miasta, kuratorze rzeki Tybr. Szkoda dnia!
Gałgan, aktor i tyle. To jak się nazywa ów boski syn, który jest niedościgłym pięknem i doskonałością?
O synu szatana! Jesteś plugawy i pełny wszelkiej zdrady i przewrotności. Niech ręka pańska cię pokaże i spadną na ciebie mrok i ciemność. Zamilcz!
Nie widzę. Nie widzę ciebie, kuratorze rzeki Tybr. Nie widzę was, legionarii. Na 320 kręgów Szeolu i całe wyklęte żydostwo! Nie widzę. Nie widzę nic. Nic. Kuratorze rzeki Tybr. Moje oczy. Moje oczy zapadły się w ciemność. Mrok! Jestem ślepy.
Jeżeli jednak rzeczywiście zgasł mu wzrok, to byłoby to za przyczyną, jak mniemacie, owego boskiego syna, który nazywa się
Pas świata Jezu Chrysto. Niech zwiąże ciebie ze sobą nierozerwalnie i na wieki. Sergiuszu Paulusie.
Bywalusie, odprowadzić do portu i dopilnować, żeby odpłynęli. Elimas oślepł rzeczywiście. I zapamiętam imię, które to uczyniło. Precz!
Żegnaj, Sergiuszu Paulusie, i niech dusza twoja śpi zawsze w sprawiedliwym pokoju.
Stychusie,
Jestem, mój panie.
zaprowadź mnie na taras. Starość moja nie pragnie już słuchać żadnej mowy tego świata. Jak myślisz, dlaczego Elimas oślepł, mój mądry niewolniku?
Cierpiał na chorobę swego gatunku, która nazywa się genius religioso. Tak myślę, dostojny panie.
Brednie, brednie. Nie ma nic prócz przyrodniczej pełni, Stychusie. Nie ma nawet śmierci, tylko wieczne zapomnienie. Podprowadź mnie. Blisko łoskotu fal chcę nasycić moje oczy głębiną wielkiego morza. O tak, dobrze, tak, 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 tak. Niech mąż ze Stagiry chroni nas i cesarską ziemię potęgą swego geniuszu. Dalej, Stychusie. Zaczynaj.
Dalej. Istnieje coś, co trwa, a przeciwieństwo tego nie trwa. Istnieje zatem coś trzeciego poza przeciwieństwami, mianowicie materia. Otóż, ponieważ istnieją cztery rodzaje zmian, według substancji, albo jakości, albo ilości, albo miejsca. Zmiana podług substancji jest po prostu powstawaniem i ginięciem. Zmiana według ilości jest wzrostem i ubytkiem. Zmiana przez pobudzenie jest zmianą jakościową, a zmiana miejsca jest ruchem. Zmiany będą przechodzeniem od danego stanu do stanu przeciwnego pod wymienionymi względami. Materia, która się zmienia, musi być zdolna do obydwu stanów przeciwnych.
Każdy, kto uwierzy, jest przez Niego usprawiedliwiony ze wszystkich grzechów. Baczcie więc, by nie sprawdziły się na was słowa proroków.
Patrzcie, szydercy, zdumiewajcie się i odejdźcie. Bo za dni waszych dokonuję dzieła. Dzieła, któremu byście nie uwierzyli, gdyby wam ktoś o nim mówił.
Teatr Polskiego Radia przedstawił słuchowisko Józefa Łozińskiego pod tytułem Sergiusz Paulus. Podajmy obsadę. Sergiusz Paulus Ryszard Sobolewski, Stychus Jerzy Grałek, Centurion Bywalus Jerzy Sagan, Elimas Jan Peszek, Szaweł Henryk Giżycki, Barnaba Andrzej Buszewicz, narrator Andrzej Wiernik. Muzyka Antoniego Krupy w wykonaniu kompozytora. Realizacja akustyczna Jerzego Atamańczuka. Opracowanie radiowe i reżyseria Wojciecha Markiewicza. Słuchowisko przygotowała Rozgłośnia Polskiego Radia w Krakowie.